Witajcie w powtórce obiektem 430U na linii Zygfryda, losowanie na same dychy i dyszka w uszkodzeniach będzie przekroczona. Lekki spoiler, dajcie znać, czy takie spoilery wam odpowiadają, czy może lepiej zamknąć japę i nie spoilerować wyników na samym początku bitwy. Mamy RHM-a, Alfy, 440 uszkodzeń, siadło lekko poniżej, ale TVPK. TVP też groźna bestia na tej mapie. No, wychodzi skuteczność ruskiego działa. Powiem tak, działko z tego co parę powtórek widziałem, dosyć takie sytuacyjne, widzicie, leci drugi raz w to samo miejsce. Z apeków, a to można sobie trochę poblindować. Tutaj jednak te pociski są w miarę tanie, 1000 za sztukę to na pewno mniej. Oj, ale ten auto aim to mi się naprawdę nie podoba. Nie żeby coś, ale gdyby nie on, to na pewno lepiej by siadło. Poza tym ten TVP może nam ładnie teraz przygrzmocić, bo byliśmy do niego lekko bokiem ustawieni. Jeśli był na APCR-kach, to naprawdę problem mógł być dla nas dosyć spory. To tak stracić ponad tysiaka od TVPK na początku, no trochę słabo, on jakby przyjął nawet te dwa strzały, to i tak byłby dużo na plus. Tutaj można grać w miarę bezpiecznie. Nawet teraz z tego co widzę w mieście, nie ma tam zbyt wielu rywali, poza Foszem, który ma nas na magazynek, poza E3, która walnie nam za 700, poza obiektem, który walnie za 600. Miasto bezpieczne, no nie? RHM jak pojechał po lodówkę, to ona może mieć naprawdę duży problem, jeśli nikt jej nie pomoże. A raczej nikt nie będzie chciał jej pomóc, poza naszym bohaterem. Bo tam nawet jeśli pojedziemy w nieodpowiedni sposób, to będziemy mieli w dużym skrócie garaż. Fajnie, że strzelasz w swojego sojusznika. Szkoda, że nie z golda. Może byś się wtedy czegoś nauczył, bo tak to ci już na pewno uciekł duży kaliber. RHM trafiony raz, może siądzie w niego jeszcze raz, ale nie powinniśmy mu dać uciec, tylko powinniśmy w niego twardo wjechać. Oczywiście uważajmy, żeby z tym nie przesadzić i zrobić to bez spota, bo taka wizyta może się dla nas skończyć naprawdę źle. Centurion, bohater, nie wiem czy go widzi czy nie.
Ale powinien na niego przynajmniej zareagować i sprawdzić, co się tam dzieje, ale Centurion jest poza bitwą, a my lecimy w tego RHM-a, taranujemy go za prawie 300 HP. On może teraz nas zmieścić ten jeden pocisk, ale się odbija. Mamy już prawie 2,5 nastrzelane, a nasza drużyna nie do końca fajnie sobie radzi, bo gdyby nie my, to strata w czołgach byłaby jeszcze znacznie, znacznie większa. Ładujemy kumula chociażby na E3, która ma bardzo dobry pancerz i można tu wyjechać w krzaczka, oddać strzał i cofnąć. Uważajmy, bo jeśli dostaniemy spota, to to nas zaboli. E3 od frontu można pokarać także po magazynie, więc uważajmy. A ten krzaczek jest dosyć oczywisty, więc nie zdziwię się, jeśli poleci zaraz tutaj jakiś blindzik. Ale trójka woli się wycofać. Nie wiem, czy to jest doświadczony gracz, czy nie. Ciężko powiedzieć. Dolna płyta ledwie widoczna, tym razem nie wchodzi. Na kumulu mamy 340 penetracji, a przeciwnik, zobaczcie, jak on tutaj blisko miasta podjechał. Za chwilę też możemy mieć spota od Centuriona, ale tam już się ustawili nasi sojusznicy z obiektem 277 na czele. To na nim jest tam schowane najwięcej HP. Tylko żeby się zaraz nie okazało, że to HP będzie w postaci worka z HP. Będzie wtedy mały problem. E3 zebrała po raz kolejny. Ładnie nam polosowało ponad 500, ale niestety dostaliśmy po tym strzale spota i jesteśmy spaleni, bo E3 może tutaj mierzyć. Przewracamy kolejne drzewo. Pozycja, jeśli chodzi o tą mapę, wcale nie jest taka kiepska, jeśli trzeba bronić, wiadomo, tego, co się dzieje przed nami. Tam też jest Ludwigson, więc no, pancerz mamy w miarę dobry. Nie jest to może taki sam pancerz na boku, jak ma T22 Medium, ale coś tam jesteśmy w stanie odbić na Sejskrabie. Szkoda teraz, że mamy amunicję goldową na tą lodówkę, no ale nie wiemy, co wyjedzie. Mamy tutaj twardego obiekta. Przed nami gdzieś tam jest jeszcze twarda E3, jak pancer może tu podjechać w każdej chwili. E3 widzimy, że się przestawiła i sieknęła chyba nam 277 i to tak dosyć boleśnie. Teraz pytanie, co robić. Na razie stoimy, czekamy. Bitwa wydaje się, że będzie niestety przegrana, ale tutaj bardzo dużo zależy od nas, od Mausa.
Od tej bezety, która jest na awku, a która powinna być dawno już gdzieś robić za osłonę. Na szczęście mamy Mantikorkę, która wydaje się, że ma full HP i gdyby zdjąć te 100, może wyglądałoby to dużo lepiej. Dostaliśmy spota od obiekta. On jest dla nas na 3 strzały. Może nam się poszczęścić, ale nie oszukujmy się, może być z tym mały problem. Szukamy pozycji do gry na wieżę i w końcu uciekamy. Trafiamy dzika, ale to jesteśmy lekko w tym momencie zamknięci. Maus robi co może, ale to może się skończyć na tym, że w momencie, kiedy wyjedzie na niego kilku przeciwników, to się skończy cała jego popisuwa. Nie otworza 2000 HP w plecy. No i jak pancer 1000. No i był Maus i nie ma Mausa. Jest Ludwikson, ledwie widoczny, ale dostał. I to jest najważniejsze, robienie w tym momencie jakichkolwiek uszkodzeń, bo nie mamy za bardzo możliwości na kończenie luf. Zresztą jedyne, kogo moglibyśmy skończyć, to chyba tam tego FV i LTK, więc ciężko będzie ich wyjąć. Oddany strzał w lodówkę. Pytanie, czy weszło. Te deki przeciwnika, zwłaszcza te z porządnymi działami, są ukampione w jednym miejscu. Pytanie, na kogo oni tak bardzo czekają. Próbujemy za chwilkę może wyjechać. Bohater chce chyba przewrócić to drzewko, co jest tutaj przed nami, ale nie da się, bo ono już przez nas było wcześniej przewrócone i teraz jedyne, co robimy, to próbujemy podświetlać dla naszej drużyny. Szkoda, że ta BZ jest cały czas na awku i za chwilę, jeśli ona dostanie spota, wyparuje momentalnie. Co prawda nie ma tutaj arty, ale jeśli ktoś jest kumaty i przyceluje, to będzie ją targał po prostu bez przerwy. Na szczęście ginie Eltek. Oddajemy strzał w Super Conquerora. Uważajmy na lodówkę, bo ona ma nas teraz bokiem, a nikt nie chce zebrać te 2000. Ona ma nas może nie w alfie, ale jeśli jej polosuje, to może ściągnąć. Ostatnio też w materiale był soczysty strzał od lodówy za ponad 2000 w Lewandowskiego, więc no lepiej tutaj uważać i się wylali po Mausa. Teraz najważniejsze, kończyć lufy.
Jak pancer na dwa strzały, FV na 1, Centurion na 2. Maus kończy jak pancera i zostaje się IS 7 i on musi wygrać to starcie. Na szczęście IS 7 ma dość mało penetracji, jeśli Maus dobrze to rozegra, to uda mu się wygrać. My dostajemy spota, obiekt 268 wersja czwarta, dzik podjeżdża linią 0. Może być naprawdę groźnie, a IS walczy z Mausem już od dłuższej chwili i ciężko powiedzieć, kto może wygrać ten pojedynek. 114 SP2 w mieście się wycofał. BZ-ka wygląda na to, że się w końcu obudziła. Najwyższa pora, żeby pomóc naszym. Podjeżdża jeszcze Foch na blisko. To może być naprawdę problem. Nie ma tu nikogo, kto mógłby go porządnie walnąć i on jeśli nas wepchnie do wody, to będzie po nas. Odbija się pierwszym strzałem. Mamy 5 sekund spokoju, zanim on zdąży oddać kolejny. Ma ten przeogromny włas i teraz zapłacił za to najwyższą cenę. Przy okazji zginął IS 7 i jedzie po nas dosyć odważnie Conqueror. Zbieramy, odsłoniliśmy za bardzo dolną płytę, ale trafia do garażu. Ważny frag, bo on mógł na nas zrobić naprawdę sporo uszkodzeń i teraz Manticora wyciąga obiekta 268 i mamy 705 bokiem tutaj w wieżę. Musiało wejść i jest już na strzał. Z sytuacji, gdzie mieliśmy nie wiem ile, chyba z 7 czołgów w plecy, nagle mamy przewagę i mamy szansę to wygrać. Tutaj niesamowity powrót tej drużyny. No takie rzeczy w wocie są jak najbardziej możliwe. Od tego gadania aż złapała mnie chrypka. I teraz lodówka. Oj, tańczmy, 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 bo jeśli ona nas przebije, to nas na pewno zaboli. Czy ona nie jest na awku? Nie jest. Oddała może strzał, może ładuje i teraz powinniśmy wyjechać na jej plecy. Nie bać się, bo ona nie ma w pełni obrotowego działa. Być może gdybyśmy skorzystali z naszej prędkości, to by w nią weszło i teraz zburzyć, wjechać w ten budynek, zburzyć go delikatnie i ta lodówka miałaby problem. Tą przebudówkę, jeśli dobrze kojarzę, da się chyba rozwalić. Lekko ją szturchnąć, strzelić, dziękuję, po lodówce. Dwóch ostatnich rywali w okolicach naszej bazy mamy 9400 HP, stoimy przed szansą na 10 tysięcy i trzymam kciuki za bohatera, żeby to przekroczył, ale nie zapominajmy, jeden strzał oddał na ślepo w lodówkę i jakieś blindy na samym początku bitwy w TVPK też szły, tylko ciężko powiedzieć, czy tam coś weszło. Już szczerze mówiąc, Nie pamiętam. Centurion przed nami, 114 przed nami. 114 ma dużo słabszy pancerz, ale mamy ten komfort. Bok wieży Centuriona weszło. Jeszcze jeden strzał dzieli nas od 10 tysięcy i powinniśmy wjechać w tego 114 na pełnej, póki jeszcze Maus go nie sieknął. Nawet jeśli zbierzemy, to przynajmniej zrobimy dychę i być może gdybyśmy się o niego staranowali, to byśmy go zniszczyli. Ale chwila dłużej i tak trafia do garażu. Ostatni Centurion raczej już nie będzie naszym fragiem, chociaż udało się i mamy specjalistę i niecałe 11 tysięcy uszkodzeń. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro o 17:00. Na razie, cześć i czołem.